Dzień dobry, nazywam się Jarosław Seńko, jestem pracownikiem Wydziału Samochodów i Maszyn Roboczych i w tej chwili znajdujemy się w laboratorium Instytutu Pojazdów i Maszyn Roboczych, jednego z instytutów naszego wydziału. Obok mamy stanowisko do badania ciągników i innych maszyn wolnobieżnych. To jest tak zwana hamownia podwoziowa. Na tej hamowni możemy badać te maszyny pod kątem ich charakterystyk, wyznaczyć charakterystyki czy uciągu, czy charakterystyki silników znajdujących się w pojazdach. Za chwileczkę Państwo zobaczycie, jak można uruchomić pojazd, nie dotykając go, właśnie dzięki naszym urządzeniom. Przed chwileczką widzieliśmy, jak można pojazd mechaniczny, w tym przypadku ciągnik rolniczy, odpalić na tak zwany popych, nie przesuwając go ani centymetr. Nie róbcie tego w domu. Zapraszamy, jeśli chcecie takie doświadczenia wykonać, przyjdźcie do nas na wydział, studiujcie na Wydziale Samochodów i Maszyn Roboczych.